Dzień dobry. W dzisiejszych czasach jest powszechne posiadanie telefonu z dobrym aparatem, co wcale nie utrudnia, lecz ułatwia robienie zdjęć i wrzucanie ich w internet. Tak mówię do siebie, wejdę sobie dzisiaj na grupkę i znajdę sobie zdjęcie jakieś na miniaturkę. Wchodzę, przewijam przez dziesiątki memów, takich ogólnych i takich, co zrozumieją tylko ci, co są na tym roku. Później 27 zdjęć wykładu, który jest udostępniony na stronie internetowej, za hasłem, ale było podawane na pierwszym wykładzie. Później jakieś zdjęcia z jakichś imprez studenckich. Później kolejna porcja memów. Parę zdjęć samochodów kijowo zaparkowanych. Oraz zdjęcia typu czekam na ciebie tutaj i tutaj w pobliżu tej roślinki, na pewno pamiętasz. To zdjęcie właśnie Państwo oglądają na swoich ekranach. Czasami na szybko trzeba znaleźć jakieś zdjęcie, na przykład wzór zadania do zrobienia. Jednak jest to utrudnione przez wspomniany przeze mnie nadmiar informacji. Złotą opcją byłaby funkcja tagowania zdjęć pod względem tego, co się na nich znajduje, ale kto ma czas na takie tagowanie? Można też tagować automatycznie, ale automaty są omylne. Można też usuwać głupie i niepotrzebne zdjęcia, no ale nigdy nie wiadomo, kiedy się przydadzą. O, właśnie teraz mi się roślinka przydała. A najlepszą opcją znalezienia potrzebnego zdjęcia jest po prostu zapytać. Może ktoś ma natychmiastowy dostęp do informacji, która nas aktualnie interesuje i się podzieli. A dopiero jak się nie podzieli, to zacząć szukać. Jednakże ta opcja też ma swój minus, bo jak ktoś już wyśle takie zdjęcie, to generuje dodatkowy ruch i jest tych zdjęć jeszcze więcej. I jeszcze trudniej się połapać w historii zdjęć. No ale jakoś studenci jakoś sobie radzimy. Koniec.